Czy jesteś zmęczony walką w samotności? Ból wydaje się nie do zniesienia, a strach przed brakiem wyjścia cię pochłania. Dziś chcę zaprosić cię do przeżycia czegoś niezwykłego. W zaledwie minutę, dzięki potężnej modlitwie Ojca Pio, możesz doświadczyć uzdrowienia, którego medycyna nie jest w stanie ci dać. Niezależnie od tego, jak wielka jest twoja walka, ani jak głęboki jest smutek, który nosisz, ta modlitwa ma moc przemienienia twojego bólu w siłę, twojej rozpaczy w pokój. Pozwól sobie uwierzyć, cud jest bliżej niż myślisz. Zostań ze mną do końca i poczuj boską obecność dotykającą twojego życia. Ciężar bólu wydaje się coraz bardziej nie do zniesienia, prawda? Wiem, że często czujesz się przytłoczony, jakbyś nie miał już siły, by iść dalej. Strach cię ogarnia. Strach, że choroba tylko się nasili, że diagnoza będzie jeszcze bardziej poważna. Spędzasz noce bezsennie, próbując znaleźć sposób, by to przetrwać, ale zmęczenie duszy przewyższa zmęczenie ciała. Każdy ruch, każdy oddech wydaje się dodatkowym wysiłkiem. To tak, jakby świat kręcił się wokół ciebie, a ty nie nadążałbyś. Każdy wymuszony uśmiech, każde słowo wypowiedziane, by ukryć ból, to kolejny ciężar. A czasami czujesz się tak samotny, tak niezrozumiany. Nikt nie widzi, co dzieje się w środku ciebie, ani jak ciężki jest bagaż, który nosisz. Pustka samotności cię dręczy, uczucie, że nikt naprawdę nie rozumie, przez co przechodzisz. Ale chcę, żebyś wiedział, że teraz, w tym momencie, nie jesteś sam. Dziś chcę ci pokazać, że mimo bólu jest nadzieja. Uzdrowienie, którego szukasz, ta ulga, która wydaje się tak odległa, może rozpocząć się teraz, w tej chwili. Cud, którego potrzebujesz, jest w zasięgu ręki, a wszystko, czego musisz, to uwierzyć. Nie poddawaj się. Nawet gdy wszystko wydaje się ciemne, nawet gdy ból zdaje się nie mieć końca, jest światło, które zaczyna świecić. I to światło to nadzieja, którą potrzebujesz, by zrobić pierwszy krok ku uzdrowieniu. Bóg jest tutaj i On dotknie twojego życia teraz. Ojciec Pio był człowiekiem, którego życie było naznaczone głęboką miłością i niezachwianą wiarą. Urodził się we Włoszech i poświęcił swoje życie modlitwie oraz służbie Bogu. Jego historia jest pełna cudów i niezwykłych doświadczeń, z szczególnym darem wstawiennictwa za cierpiących. Ojciec Pio był prawdziwym narzędziem uzdrowienia i pokoju, zdolnym dotykać serc i przemieniać życie przez swoją wstawienniczą modlitwę.
Miał wyjątkową więź z niebem, coś, co przypomina nam, że modlitwa ma niezrównaną moc przybliżania nas do Boga. Zawsze mówił, że modlitwa to klucz, który otwiera serce Boga. Dla niego nie było żadnych granic tego, co można osiągnąć przez szczerą modlitwę pełną wiary. A dziś, w tej chwili chcę, abyś wiedział, że ten klucz, o którym mówił Ojciec Pio, jest w twoich rękach. Modlitwa, którą teraz odmówimy, to niezwykłe słowa, ale bezpośredni kanał do Bożego miłosierdzia. Wstawiennictwo Ojca Pio będzie jak most, który przyniesie twoje prośby przed Boży tron, gdzie On słucha i odpowiada. Kiedy modlisz się z wiarą, z całym sercem, otwierasz duchowe drzwi i pozwalasz, by uzdrowienie zaczęło płynąć. To ten klucz otworzy drzwi do twojego cudu, twojego wybawienia. Ojciec Pio już teraz wstawia się za tobą, a przez jego wstawiennictwo łaska Boża dotknie każdej części twojego życia. Bądź pewny, że ta modlitwa nie będzie daremna. To będzie klucz do zmiany, na którą czekasz. A teraz, zanim zaczniemy modlitwę, chcę, żebyś głęboko odetchnął. Poczuj, jak powietrze wchodzi do twoich płuc i powoli wypuszczaj je, uwalniając napięcie z ciała. Pozwól, by ten moment ciszy ogarnął cię, rozwiewając wszelkie lęki, wszelką niepokój, wszystko, co uniemożliwia ci uwierzyć. Czy to normalne, że czujesz niepokój? To normalne mieć wątpliwości. Ale teraz, w tej chwili jest moment, aby otworzyć swoje serce i oddać ból, troski, rany, które nosisz. Bóg jest z tobą. On widzi, co jest w twoim sercu, zna twoje najgłębsze walki i jest tutaj, by ci pomóc. Uzdrowienie zaczyna się w twoim sercu. To nie tylko ciało, ale także twoja dusza, umysł i duch. Kiedy oddajesz wszystko Jemu, bez zastrzeżeń, bez blokad, otwierasz drogę, aby On działał w sposób przemieniający. Zaufaj Bożej mocy, ponieważ On jest większy niż każdy strach, niż każdy ból, niż każda diagnoza. Teraz nadszedł czas, aby pozwolić sobie w pełni uwierzyć. Pozwól, aby wiara wypełniła twoje serce i zajęła miejsce, które wcześniej należało do bólu. Bóg przygotowuje twój cud. Wszystko, co musisz zrobić, to się poddać i zaufać. Panie, w tym momencie bólu oddaję się Tobie. Oddaję ciężar, który noszę, zmęczenie duszy, niepokój, który ściska moje serce. Zaufam Twojej mocy uzdrowienia, ponieważ wiem, że dla Ciebie nic nie jest niemożliwe. Wiem, że znasz każdą część mojego cierpienia, każdy ból, który staram się ukryć, każdą łzę, którą przelałem w milczeniu. Proszę Cię, Panie, za wstawiennictwem Ojca Pio, niech będzie przy mnie teraz, wstawiając się za mną, przynosząc moją modlitwę do Twojego tronu łaski. Niech jego wstawiennictwo będzie kluczem do otwarcia drzwi cudu w moim życiu. Niech pokój, który Ojciec Pio tak głęboko głosił, pokój z nieba, napełni moją istotę, przynosząc ulgę, dając odpoczynek.
Oddaję swoje życie, moją wiarę i całą moją ufność Tobie, Panie. Wiem, że nawet w trudnych chwilach Ty jesteś ze mną. Nawet kiedy ból krzyczy, wiem, że masz moc, by przemienić ten ból w świadectwo, by ta walka stała się zwycięstwem. Niech światło Ojca Pio oświetli moją drogę i niech w tym momencie zacznie się uzdrowienie, którego potrzebuję, nie tylko w ciele, ale także w mojej duszy. Zaufam Ci, Panie, i oddaję wszystko w Twoje ręce. Choć ból w Twoim ciele może nadal być obecny, chcę, żebyś wiedział, że w tej chwili dzieje się coś głębszego w Twoim wnętrzu. Uzdrowienie zaczyna się od ducha i to w nim zaczyna się manifestować przemiana. Może nie zobaczysz natychmiastowych efektów w ciele, ale każde słowo, które teraz usłyszałeś, dotknęło Twojej duszy w sposób wyjątkowy. Każda modlitwa, każde oddanie wzmocniło Twój wewnętrzny świat. I to, kochany, jest pierwszy krok ku cudowi. To, co Bóg robi teraz, nie polega tylko na przywróceniu zdrowia fizycznego, ale On przywraca to, co było złamane w Twoim wnętrzu. Leczy rany Twojej duszy. Przynosi światło tam, gdzie wcześniej była ciemność. Przynosi pokój tam, gdzie wcześniej panował niepokój. Prawdziwe uzdrowienie zaczyna się w sercu i to ono sprawia, że Twoje ciało zaczyna reagować. Możesz tego nie czuć od razu, ale przemiana już się rozpoczęła. Każda chwila, w której oddałeś się z wiarą, każda sekunda, w której pozostałeś wierny, to krok bliżej pełnego uzdrowienia. Teraz zaufaj procesowi. Bóg działa tam, gdzie nie widzisz i to, co robi w tobie, odbije się na każdej części twojego istnienia, w tym także na ciele. Cud jest w toku, a zaczyna się on w twoim duchu. Wiem, że teraz strach próbuje sprawić, że wątpisz. Chce cię przekonać, że uzdrowienie nie nastąpi, że modlitwa nie ma mocy, że może nie zasługujesz na uzdrowienie. Strach będzie starał się oddalić cię od wiary, przekonać, że nic się nie zmieni, że cierpienie będzie trwało dalej. Ale jestem tutaj, by powiedzieć ci, że to kłamstwo wroga. Strach chce cię sparaliżować, chce, żebyś zrezygnował, ale dzisiaj zrobisz coś innego. Z każdą słowem tej modlitwy łamiesz cykl wątpliwości. Za każdym razem, gdy wybierasz wiarę, nawet nie widząc, otwierasz się na cud. Uzdrowienie nie dzieje się z dnia na dzień, to proces. I często ten proces wymaga wytrwałości. Wymaga, abyś nadal wierzył, nawet gdy wszystko wokół mówi inaczej. Wymaga, byś pozostał stanowczy, nawet gdy ból wydaje się nie ustępować.
Ale proszę cię, nie poddawaj się. Bóg ma kontrolę i On ma plan dla ciebie. Uzdrowienie przyjdzie, ale stanie się to w czasie Bożym, a w Jego czasie wszystko się złoży. To, co musisz teraz zrobić, to zaufać i kontynuować. Wytrwałość w wierze, nawet w obliczu wątpliwości, to to, co przyniesie twój cud. Weź głęboki oddech i powiedz strachowi, że nie ma już władzy nad tobą, jesteś bliżej niż myślisz, a cud jest w toku. Nie poddawaj się teraz. Wiem, że może to wydawać się trudne, a pokusa, by się zatrzymać, może być silna, ale proszę, kontynuuj. Bóg działa w ciszy, a często działa wtedy, gdy nic nie widać. Podczas modlitwy, nawet jeśli tego nie zauważasz, On porusza góry dla ciebie. Działa tam, gdzie ludzkie oczy nie dostrzegają, a każda modlitwa, którą odmawiasz, to ziarno zasiane w twoim sercu i twoim życiu. Wytrwałość w modlitwie, nawet w trudnych chwilach, jest dowodem wiary. To wiara, nawet gdy ciało jest zmęczone, to kontynuowanie, nawet gdy wątpliwości próbują cię odciągnąć. Za każdym razem, gdy decydujesz się dalej modlić, pozwalasz, aby Bóg działał w tobie i wokół ciebie. Pamiętaj, Boży czas nie jest naszym czasem. On wie, co jest dla nas najlepsze i ma moc przemienić każdą sytuację, niezależnie od tego, jak trudna się wydaje. Nawet gdy droga wydaje się niepewna, On prowadzi każdy twój krok, kierując cię i przygotowując twoje uzdrowienie. Więc nie trać zaufania. Wciąż wierz, wciąż się módl. Twoja wiara robi więcej, niż sobie wyobrażasz. Bóg działa w tobie, a cud jest bliżej niż kiedykolwiek. Ojciec Pio, wstawiaj się za nami. Dotknij tej zmęczonej duszy, dotknij tego ciała, które cierpi. Ty, który byłeś naznaczony ranami Chrystusa, wiedz, że teraz, w tym momencie modlitwy, masz kluczową rolę w uzdrowieniu, które teraz się dokonuje. Wstawiaj się przed Bogiem za wszystkimi, którzy szukają ulgi, którzy pragną odpoczynku, którzy pragną uzdrowienia nie tylko ciała, ale także duszy. Ojciec Pio, który był prawdziwym przykładem wiary, miłości i oddania, teraz kładzie swoje duchowe ręce na każdym bólu, na każdej ranie, zarówno widocznej, jak i niewidocznej. Niech jego wstawiennictwo będzie bezpośrednim kanałem między nami a Bogiem. Niech Pan nas osiągnie i uzdrowi. Dotknij tej osoby, która teraz słucha tej modlitwy, dotykając jej umysłu, serca, emocji. Otocz to życie Bożym miłosierdziem i przynieś fizyczne i duchowe uzdrowienie, które ono tak bardzo potrzebuje, tak bardzo potrzebuje.